Witam wszystkich hodowców, hodowczynie, pasjonatów gołębi. Straszne wiatry dzisiaj, jak powiem. O, tutaj ten samczyk jak nie siedział, tak nie siedzi na tych... Cholera. O, zaraz będziemy dawać wody gołąbkom. Odejdź. Tam już widać gołąbki jakie będą. No, ten będzie niebieski. Drugi będzie karpiaty. Ciekawe, zanim potem wody przyniosę, to muszę uszykować. Tu będzie karpiaty młody. Tutaj, tam nie widać, jakie jeszcze będą. O, tam będą czerwone jakieś. W tych włosach to nadawają czerwone. O, to muszę dzisiaj zabrączkować. O. I tutaj zniosła jajko, tam jest jajko. Mam liczyłem do niedzieli właśnie, że zniesie. To nie będę nagrywał, bo wieje i nie będzie słychać. Co się mówi? O. O, możemy otworzyć. I otworzymy, jak sobie idą. O. Tutaj otworzyłem parę cel, żeby się najadły. O, tam mają spragnione grytu są. Najedzą się i pójdą do siebie i otworzę tą część. Tu jak widać doszła, byłem zmuszony zrobić, bo tamta samiczka właśnie to tam po 23 ją wyrzucał, to że nic z tego nie będzie i o, otworzyłem samca innego z rozpłodu, wziąłem samca, a to jest mój samiec, on tam tu się u mnie wykluł. Po prostu mówiłem ostatnio na jakimś odcinku o nim, nie zaobrączkowałem gościa i jest jako dodatkowy samiec w rozpłodzie i tu w lotowym. No i zrobiłem trzy takie cele, tam jeszcze dwie, jedna albo dwie dojdą. Zastanawiam się i tyle. O, u gołąbków jest to wszystko w porządku.
Tamten samczyk dostał tą samiczkę właśnie, co pokazywałem ostatnio na odcinku, że on miał iść tu obok. Ten samczyk, o, te się dziubią właśnie. Dostał tą pstrą właśnie, to też jest rodzina. Tylko tam dalej trochę. I tyle. Gołąbki się najedzą. Ale gołąbki się najedzą chwilę i zaraz wypuszczę tamte, to tam zamknę. Nie ma. One mają być w celach. O. Tam sobie. O. Słomka znikła, jak widać. Słomka widać znikła. Gniazda mają porobione. Gniazda mają porobione, to jest słomka niepotrzebna. Ja jeszcze im powycinałem takiego płótna. Z takiego płótna im to powycinałem. O! Drążki. Dosyć grubo, one są miękkie. Miałem to tam powycinałem, to będą młode już, to włożę. I cele takie tutaj zrobiłem 60 cm w środku jest na 40. Tu jest 10, 30 do tyłu. I tyle. Później jak zrobię ruszt, to na szybko, bo nie wiedziałem, co z tą samicą zrobić. Ona jest bardzo ważna samica w mojej hodowli. No i tamte ładnie, tamte nie wyrzuca. Kłaniają się. Jakoś może jeszcze to będzie uratowane wszystko. I tyle. <clears throat> Tu sobie siedzę moje wiadereczko. Tutaj sobie siedzę i oglądam, obserwuję. O, tutaj samczyk ją goni. 70, to jest 61. One mają tam cele. To nie widać dobrze. Tą środkową tam pusta jest. Zobaczymy, bo ona wchodziła, 60 wchodziła do innej celi i temu tak przez to wypuszczam część i część, pół na pół. Nauczą się tam konkretnie to. Znaczy tylko z tymi jest problem. Już teraz z żadnymi innymi problemu nie ma. Z tą samicą tylko jest problem. I tamten samczyk wyganiał je z góry, tamte. Tylko z tą parą był problem. Ale pracujemy nad nimi. I tyle. O, tam się kłaniają fajnie te gołąbki. Samiczka czuje miłość teraz.
I tyle. Będziemy im przeszkadzać, niech się najedzą. No, one były cały dzień tu wczoraj. Wczoraj, od przedwczoraj. One były tu. Przedwczoraj po południu, no tutaj były i później cały dzień prawie wczoraj tu. Do południa wczoraj. I mówię, coś muszę wymyśleć, cholercia, cholercia. No i zrobiłem ten, mówię, ta cela i tak miała być odwrotnie ta cela, ale zrobiłem ją tak, zawsze mogę ją odwrócić. Bez problemu, dokręcić ten drugi bok i odwrócić mogę ją. I tyle. Po prostu musiałem to zrobić, bo ten spod 19 późny, on tam się zaczynał parzyć. I mówię, nie będę go krzywdził, że będę celę zabierał i wpuszczał tą właśnie. Chciałem w ogóle, żeby ona była odseparowana tu od tej strony. Przez to tak zrobiłem. Myślę, że jest teraz fajnie też. Ostatnio do mnie dzwonił kolega Tobiasz. Miałem mu właśnie pokazać wentylację. 2,20 na 2,30 jest ten boks. Wentylacja tu jest tylko z tej strony, co wylot. Po prostu jak gdzieś tam tutaj się zalatuje, idzie i tu ma wychodzić. I widać, jak jest brudne, co to zakurzone. Taki tam czyszczę, o. Tam nie wiem, czy dobrze widać w szczycie. W szczycie mam dwie wycięte. W kalenicy jest wycięta, widać szczelina. W kalenicy będę ją zabijał, bo ona jest niepotrzebna w kalenicy. Te z boku tylko tam wystarczą. Tam są dwie i z drugiej strony, nie, tam już daleko nie sięgnę. Z drugiej strony są też dwie. W każdym przedziale mam. Wczoraj otworzyłem właśnie, tu muszę wyczyścić ten. Widać, jaki jest zawalony. No jak jest tak zawalony pajęczynką, no to działa. No i tu jest to samo, że w kalenicy jest szczelina. I tam w tamtym szczycie. O, marker spadł. No to nagram. W tym szczycie. Tam są też dwie dziury. I nie mogę złapać drugiej. No, tak sobie zamykam to. Dwie zasuwy w tym boksie są. Po jednej stronie jest i po drugiej stronie jest. Tamta praktycznie będzie cały czas zamknięta, lekko przy ten. No te gorące dni tutaj przy młodych. Tam jest też z tamtej strony. No i z tej strony tu mam tą wentylację.
A z tej strony tam była, ale tam była zabudowana, bo półki przyszły i jest z tej. Ale to w zupełności z jednej strony wystarczy. Kurzu nic tam nie ma. Czyste powietrze w gołębniku. Nie śmierdzi. Ja jeszcze stosuję takie, jak tam widać, gąbki zakraplam. Takim eukaliptusem, miętą. W gołębniku jest naprawdę fajnie. Idziemy dalej, coś pokażę jeszcze ciekawego. Tutaj między innymi, o, słoik zdrowia, ja na to mówię. Sama natura. To jest taka nalewka ze cebuli. Powiedzmy, ja to robię tak. Dzisiaj to będę odlewał i temu czemu dzisiaj to nagrywam. Dzisiaj będę odlewał to kilogram cebuli, 1,5 litra spirytusu, 1,5 litra wody. Woda oczywiście nie z kranu, tylko tam przygotowana, albo najlepiej taka kupna jakaś. 1,5 litra wody, 1,5 litra spirytusu, kilogram cebuli, z 5 liściów laurowych, dwie paczki goździków. O, tutaj na dole są. Widać goździki. I parę kulek ziela angielskiego. Ja to mam miesiąc, 3 tygodnie, miesiąc trzymam. I dzisiaj to właśnie odleję, ale odleję to, a tą cebulę zmiksuję i w osobny pojemnik do lodówki i pójdzie na karmę. To pójdzie na wodę. Tą wodę będą pić z wodą. Powiedzmy będę na wiaderko 5 litrów, na litr jedną łyżeczkę stołową. Żeby ktoś tam od razu, o, kotek by się też chciał napić. Felix, nie? Gdzie masz dziewuchę? To jego dziewczyna lata gdzieś, kotka przylatuje do niego. I tak to... I mam dużo takich właśnie, dużo rzeczy takich robię. Powiedzmy dzisiaj to akurat będę odlewał, mówię to nagram, wam pokażę. Bardzo ciekawe, bardzo interesujące. Trochę to wychodzi, bo jakby nie patrząc te... Tak tu, ale nie trzeba robić sobie, nie trzeba robić, jak to się mówi? Nie trzeba robić od razu tam 3 litrów. Można sobie zrobić mniej. Po prostu przepis, mój przepis, nie? No to jest kilogram cebuli, 1,5 litra spirytusu, 1,5 litra wody. Tylko spirytus z wodą mieszamy osobno i dopiero dolewamy. No i wrzucamy. Cebulę możecie jeszcze bardziej drobniej pokroić. Pociąć ją tam. I tyle.
Bardzo fajna sprawa, zdrowie gołębi. Teraz tego nie będę stosował, ja to będę stosował no po młodych, nie? Po młodych do gołębi lotowych, żeby było zdrowie. Takich nalewek trochę mam narobionych z różnych rzeczy tam. Po prostu na razie tylko mówię o tej. Prosty przepis. Prosty przepis i no nie będę przeklinał, nie będę tak mocno chwalił. Kto zrobi raz, będzie robił wiecznie. Tak to wygląda. O. Tak to wygląda. O, tu mi ten mankiet spadł. Tam jak ktoś tam będzie chciał na karmę, se może wrzucić. Tylko nie za dużo, żeby tak było, bo małą łyżeczką to gołębie tam nie potrzebują wcale, ale tam no, można im pomóc zdrowiem. Raz na jakiś czas, powiedzmy raz w tygodniu, czy tam raz na 2 tygodnie. Coś innego, czy tam herbatkę z kopru. Takie właśnie. I to na nich działa. O. Co przyszedł do siebie. O. A tamten właśnie, co pokazywałem, tam ta z tyłu samiczka, co siedzi, o, tam jest jej mama. O, no to jest rodzina ten. To jest kuzynostwo, można powiedzieć. To jest parka, kuzynostwo. No i tu też jest takie kuzynostwo by było. O, bo no nie będę mówił czego gołębicznego. Tamta samiczka, co była tam biała, to jest babcia Wioletka z mojej linii, to jest babcia. A ten to jest syn. I tamten jest ten jest syn do Wioletki, ten co tu właśnie łepek wystawia. A tamten, no to jest tam prawnuk. Wnuk? Prawnuk, no. To jest po wnuczce, no. I tak to wygląda. Gołąbki zaraz pójdą się najedzą. Pójdą do siebie. My to trochę im tam trochę pomożemy. No. Do siebie, do siebie. Kij widzą, no to niektóre tam już wiedzą, o co chodzi. Tylko tam gryt wydziubują, no to nie wydziubują. Tam zrobiłem taki eksperyment. Eksperyment zrobiłem z grytem. Z kolegą kiedyś tam rozmawiałem na temat grytu. I czemu ten z wiaderka one jedzą, a tego już tak nie za bardzo. Po prostu dobrze tam przemyślałem sytuację, o co chodzi, czemu to one tak jedzą tamte. Te zapachowe, o, jak ktoś tam ogląda ze zrozumieniem, no to te zapachowe gryty jedzą fajnie. No i Te z worka tak nie pachną, no to trzeba było zrobić, żeby te z worka pachły. Gołąbki jedzą gryt. Kolegi mówiłem, rozmawiałem z kolegą, pozdrawiam kolegę. Jak usłyszał, że ja tam robię, studiuję gryt teraz, to się uśmiechnął, ale no, gołębie jedzą i na razie nie będę mówił, co trzeba zrobić, żeby one jadły każdy gryt takie, tak samo jak ten żółty, z żółtym tym. I tyle. Idziemy jeszcze do... O. Pokażemy, co dzisiaj jeszcze jadły. O. Karma taka. Ryż.